Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o makijażu ślubnym, ponieważ wiele z Was pyta, jak ma wyglądać taki prawidłowo przeprowadzony makijaż ślubny, czym się kierować i na co zwracać szczególną uwagę. Makijaż ślubny to przede wszystkim nieskazitelna cera, wyrównanie kolorytu skóry, jak i podkreślenie naszych największych atutów, żeby oczy były błyszczące i żebyśmy wyglądały bardzo promiennie. Aby to osiągnąć, dobrze jest skorzystać z różnych zabiegów pielęgnacyjnych przed ślubem, ale takich, które nie będą za bardzo inwazyjne i nie narobią nam szkód. Dlatego należy nawilżać naszą skórę, używać nawilżających maseczek lub maseczek odpowiednich dla typu naszej cery. Pamiętajcie, aby makijaż był trwały, wszystko zależy od tego, jak przygotujemy tą naszą skórę do tego najważniejszego dnia. Na makijaż próbny wybierzcie się najlepiej po wybraniu wszystkich swoich dodatków, na przykład biżuterii czy kwiatów. Lecz nie zostawiajcie tego na sam koniec, gdyż później wyskakują jeszcze różne inne rzeczy, które należy załatwić przed samym ślubem. Wasz makijaż ślubny musi być bardzo indywidualny, dostosowany do Was samych. Więc czy wybierzecie makijaż subtelny, delikatny, czy troszeczkę mocniejszy, zależy tylko od Was. Lecz ten makijaż różni się od różnych innych makijaży wykonywanych na co dzień przez wizażystę. Musi być naturalny, dobrze wyglądać w świetle dziennym, lecz musi być również troszeczkę fotograficzny, jak i troszeczkę wieczorowy, bo będziecie w różnych światłach w tym ważnym dniu. Teraz powiem troszeczkę o rzęsach. Jeżeli zdecydujecie się na sztuczne rzęsy, możecie wybrać metody doklejane 1 do 1, 2 do 1, 3 do 1. W tej chwili jest dużo bardzo metod, które można w tym dniu sobie zaaplikować na nasze rzęsy. Jak wolicie naturalność, wybierzcie kępki. Lecz pamiętajcie tutaj również, aby takie zabiegi wcześniej sobie wypróbować. Nie róbcie tego 2-3 dni przed ślubem, jeżeli nigdy tego nie robiłyście, nie korzystałyście z takich usług. Zadaniem wizażysty jest spełnić Wasze marzenia, abyście wyglądały w tym najważniejszym dniu jak królowa balu. Także jeżeli dobrze się przygotujecie do tego makijażu, to na pewno wszystko pójdzie tak, jak sobie wymarzyłyście. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie na nie, chętnie zawsze odpowiadam, więc do zobaczenia. Pa.